I tutaj chcę pokazać nowy silnik. Dopiero co włożyłem do wody. Z racji tego, że jest nowy, to trzeba przejść proces dotarcia go. To jest takie podstawowe dwie godziny docierania, później sześć godzin już takiego na większych obrotach, ale ten czas już można poświęcić na pływanie, czyli pływając. Za chwilę zaleję paliwo, ponieważ nie ma paliwa. Olej już wlałem. No jest to sześciokonny silnik Hondy, dwa tysiące siedemnasty rok produkcji. Ja sobie pozwoliłem tutaj założyć obrotomierz, przełożyć ze starego silnika Suzuki, który de facto zastąpi ten silnik, a tamten albo trzeba będzie dać do sprzedania, wystawić, albo może jakoś zapasowy będzie zostawiony. Już pali.
No, pochodził w tej chwili piętnaście minut, wyłączyłem go. W tej chwili odpocznę sobie pięć do dziesięciu minut, ponownie go włączę. Teraz będzie musiał pracować czterdzieści pięć minut z obrotami między dwa tysiące a trzy tysiące obrotów i już nie na biegu jałowym, lecz na y, załączonym biegu. Y, I te obroty też jest wskazane, żeby raz na parę minut zmieniać, powiedzmy dwa dwieście, dwa sześćset, dwa osiemset, dwa czternaście, dwa czterysta, żeby sobie tak na wszystkich obrotach popracował. Ten etap trwa czterdzieści pięć minut.